Cześć, nazywam się Marta Furdyna i pokażę Wam dzisiaj metaliczny makijaż oczu. Zapraszam! Nałóż na twarz krem nawilżający, a następnie podkład. Następnie nałóż korektor. Dokładnie wklep korektor za pomocą gąbeczki Beauty Blender. Do konturowania twarzy użyj kremowego bronzera. Utrwal makijaż za pomocą pudru. Aby wzmocnić efekt konturowania, nałóż na te same miejsca bronzer. Na całą powiekę nałóż cień w kredce w kolorze różowym. Dokładnie wklep cień w powiekę. Nałóż metaliczny bordowy cień na całą powiekę. Dokładnie rozetrzyj granicę między cieniem a skórą. Nałóż czarną kredkę na linię wodną oraz wzdłuż linii rzęs. Następnie dokładnie rozetrzyj kredkę, dzięki temu powiększysz oko. Ten sam bordowy metaliczny cień nałóż na dolną powiekę, a następnie dokładnie rozetrzyj granice. Aby dodać głębi spojrzeniu, nałóż czarny cień w zewnętrznym kąciku oka. Wzdłuż górnej linii rzęs narysuj czarną kreskę. Możesz do tego użyć kredki albo cienia.
Przyklej rzęsy na pasku, a jeśli stwierdzisz, że chcesz je jeszcze bardziej zagęścić, doklej dodatkowe kępki. A teraz kolej na brwi. Najczęściej używam kredki, dzięki której mogę narysować cieniutkie kreski imitujące włoski. Makijaż oczu gotowy. Zabieramy się za usta. Narysuj kształt ust za pomocą konturówki. Następnie pomaluj usta pomadką. Makijaż jest już gotowy.